Yo, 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 boy, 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 bye, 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 bo, bo, boy, pa, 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 Python.
Pokażę tekst.
Kutas kozła!
Dobra.
Dla prawdziwych dam.
Dla prawdziwych dam.
ZBK.
Dla prawdziwych dam.
Kutas kozła. Green Hills, Ice Tea z Biedronki. O smaku cytrynowym.
Kutas kozła.
Yo, kutas kozła, fyrki do śrub.
Dla prawdziwych dam, dla prawdziwych kobiet, a nie dla tych szmat, co stoją za rogiem. Tą piosenką was pozdrawiamy. Wielkim poważaniem, gang z Albanii. Kochamy was, dziewczyny, i piszemy dla was numer. Jak miłosny list, gorący pocałunek. Stawiamy wam tu pomnik w postaci kawałka. Prezent na Dzień Kobiet, nasza szczera gadka. Dobre dziewczyny, trzymajcie wazon. Głowa do góry, zajebie wam za to. Jest jak w tej piosence, tylko że twoja matka bierze dziś w ręce. Pozdrawiamy dziewczyny z całego świata. Popek, Borixon i mój tata. Przesyłamy pozdrowienia dla każdej matki. Życzę powodzenia. Dobra, to tak z Albanii.
I...
Prawdziwa baba jebie Araba, jebie Araba, jebie Araba.
To twoja stara.
Szanują dzieciak, bo jest jak wypłata, jest jak wypłata, jest jak wypłata. Prawdziwa baba jebie Araba, jebie Araba, jebie Araba.
Dobra. Ja lecę z drugą zwrotką, papaj.
Szanują dzieciak, bo jest jak wypłata, jak wypłata, jak wypłata.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, teraz ty, teraz ty.
Ja lecę z drugą zwrotka. Bang, bang, bang.
Leci, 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 dawaj, dawaj.
Bang, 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 yo. Ile już było takich numerów o dziwkach w budelach, jebać ten szlam. Nastąpił koniec jebanego ścierwa. To jest kawałek dla prawdziwych dam. Kochamy tylko prawdziwe kobiety, kiedy z naszymi dziećmi idą na spacer. Mamy dla was korony ze złota, bo należą się każdej dobrej matce. Kurwę rozpoznasz od razu po gadce. Pali papierosa z ziomkami pod blokiem. Zapomniała nakarmić trójkę dzieci, pamięta o chuju i ma pizdę pod okiem. Dla nas liczą się prawdziwe damy. Z takimi można się hajtać, man. Gang Albanii tworzy ten kawałek tylko dla prawdziwych dam. Tylko dla prawdziwych kobiet pozdrowienia. Reszta trafia do kosza jak spam. Dla was odjebiemy 100 lat więzienia. Wysyłamy listy, kwiaty i życzenia. Nasze królowe, prawdziwe damy czekają w domu z kolacją na nas. Tylko dla nich będzie nagroda. Dla wszystkich kurew srota kara. Prawdziwa dama, chuj ci rama, serek masło, tu, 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 lubię wpierdalać.
Prawdziwa dama to serek rama, znajebana serek masło.
Jest najebana. Kutas kozła.
Huawei P8 Lite. Kutas kozła. Bang bang. Dziękuję bardzo.
Dobra, co teraz za piosenka? Ja chcę śpiewać.
Albański raj może, co za...
No nie no, może czepaty please don't break my heart.
Znacie disco polo?
O.
Dawać jakieś disco polo.
Ale co?
Pakistańskie disco.
Lubisz to, lubisz.
Jesteś taka jak ja, lubisz to, lubisz troszkę pomarudzisz, później jest jak jest.
Kutas kozła!
A ja tak jak ty, lubisz to, lubisz troszkę pomarudzisz, później jest jak jest. Jesteś taka jak ja, ja taki jak ty. O, jesteś taki jak ja. O, ja taki jak ty. Papaj Radogara lubi to robić, a ja śpiewam o tym, bo lubię wąchać to. Nie wiem czemu tak jest, ale jest dobrze. Ice tea z Biedry najlepsze, Grand Hills kosztuje 5 zł i herbata w chuj. Papaj sobie siedzi ze mną i kurwa sąsiedzi najebani.
Twój stary i sąsiedzi siedzą sobie na tarasie. Matka smyra ojca po kutasie. Tak to było zeszłej nocy.
Hahaha. Mocniej,
Aniołowe
Nie ma.
mocniej.
śpiewają do twej matki.
Papaj sobie gra.
Ence pece stary znowu wziął kiełbachę w ręce. Poszli się na grilla z werandy matkę spierdoliło je.
<laughs> Zaraz będę.
Tak to się stało, raz ojciec wziął matkę za nogę. Spierdolił ją z werandy i wyjebał jej, no tą, jak to się nazywa? O podłogę, no.
Siemano.
Nie no, to jest chujowe disco polo, jak co inne. Weno inny beat taku.
Dobra. Infi przyszedł do mnie na ten kurde kanał, nie wiem po co, ale przyszedł tu. Napisał elo cwelu. Dobra, siema. Weź to wyłącz, bo to jest akurat chujowe.
Czekaj.
Inne.
Wiesz co? Ja ci zapytam, czy masz coś, poczekaj.
Ja mam coś fajnego.
Podsyłajcie mi instrumentale, jeżeli macie to ten.
Znacie Huntera?
Tak.
Bo ja tu mam z karaoke, nie?
Kiedy se wysram, moje serce bije bum bum. Kiedy idę srać.
Kiedy ojciec wchodzi do domu, matka robi bum bum. Ojciec najebany na bombie wchodzi bum bum. Matka goni z kablem go i śpiewa razem bum bum. Kiedy wchodzi ojciec poręczy się trzyma bum bum.
Ło! Bum bum bum.
Matka bierze kabel w ręce i zaczyna bum bum.
Bum bum bum.
Gdzie zaczyna wtedy ostro no i grubo bum bum.
Ło! Bum bum bum.
Matka rozkręca zadymę na klatce schodowej bum bum. Wtedy ojciec pije razem domu i no się zaczyna.
Bum.
Kiedy matka łapie za nogę syna, twój braciszek bije matkę po łbie, a ojciec na to, co ty robisz, zaraz ci wyjebie.
<laughs> Tak. Tak.
Tak to się wzięło, ojca punto przejechało, tak to było razem, ale się skończyło zeszłej nocy, bo twój stary wziął matkę za nogę, założył jej kimurę i zajebał podłogę.
<laughs>
Kiedy ojciec wchodzi do domu, a nie, to jeszcze nie refren, dobra. Szala la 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 la, matka chodzi najebana.
Twe oczy, twe oczy zielone.
Tak to było tamtej nocy, bum bum. Ale stary wchodzi na nodze i krzyczy. Kiedy ojciec wchodzi, matka krzyczy znowu bum bum. Ale się rozchodzi na całym osiedlu bum bum. Matka bierze kabel w ręce, no i krzyczy bum bum. Ojcu łeb potapia, gdzieś w studzience krzyczy bum bum. Kiedy ojciec wchodzi do domu, trzyma się poręczy bum bum. Matka do niego, że zaraz za niego nie ręczy bum bum. No i dzieje się bardzo źle, cała klatka krzyczy bum bum. No i matka na to, zaraz ci zajebie bum bum.
Wyjebało ich z butów. Tak jest, tak jest.
Ojciec na to krzyczy synek, a ty do niego spierdalaj, a on do ciebie, no co ty, no co ty, no co ty.
No co ty, stary zrał się w glaloty, bęk. Tak, teraz ja się z papajem dziś ugadam w noc. Pójdziemy ruchać sąsiadkę w koc. Koc jest czerwony jak okres mojej żony. Ona lubi wąchać to. Papaj zawsze do mnie mówi ziom. Kurwa, też i chuj. <laughs>
Ja pierdolę.
Nie, to nie może być.
No. Kiedy wchodzę na korytarz, matka krzyczy bum bum. Ojciec mówi, czemu pytasz, matka do niego bum bum. Zajebała mu za nogę, go złapała bum bum. Powiedziała mu, że jeszcze jedna taka akcja i go rozjebie bum bum.
Kutas kozła!
Ojciec na to do niej, ale Gosia, czemu to robisz?
Bum, bum, bum.
Ona do niego, no bo kurwa na jednej nodze znowu wchodzisz.
Wow.
A to znaczy, że bo na jebańcu znowu jesteś. Ja ci zara jebnę. Popierdolony jesteś. Matka wchodzi na korytarz, krzyczy ojciec bum bum. Złapała za nogę i jebła podłogę bum bum.
Matka chodzi na rękach bum bum, ojciec na to gdzieś studzienka bum bum.
Taku, połk. Jakbyś mógł, ogarnij.